Derano. Ja jestem Pingwinek 33. Mój kot mnie bije. Kitek. Dobra, jak widzicie, no, jestem nowa tu, no, nowa na kanale na YouTubie, Jezu. Gram dzisiaj w Brookhaven z tego, co widzicie, mój kot po mnie łazi. I wiecie, co zrobimy zaraz? Wiecie? To chyba nie wiecie. Wiecie, co zrobimy zaraz? Zabijemy się! Kurde, jest noc, ja nawet o tym nie wiedziałam. XD. Lecimy. I... Jezus! No. Tak, no. Ogólnie ostatnio mam straszne lagi. Nie wiem, po co ja wam to mówię, wam wiecie. Dobra. Kiedy... Czekajcie. Dobra, nie. Nie wiem, co chciałam zrobić, ale no. To jest. To jest. Dobra, kogoś dodam do znajomych. Nie wiem, kto to jest, ale dodam. Dobra. Siu. Odbiło mnie od drzewo. To było smutne. Siu. <clears throat> Dobra. Jakby inaczej. Mieliśmy chodzić do gimnazjum, więc będziemy chodzić. Nie wiem, gdzie ja pokazuję tą kamerę. Jezu, wyłonię się z twojej łami. Nie wiem, o co mi chodzi. Jakby co, jak będę dziwna na filmiku, to weźcie, nie wnikajcie, bo jestem taka, no taka powalona czasami. Tak, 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 tak. No właśnie o to mi chodzi. Dobra. Se będziemy jechać na desce. Ja, no mówię, że jestem powalona. Dobra. Jedziemy sobie do gimnazjum na desce w nosy. Jak was ogłuszyłam, bo przyłożyłam se usta do głośnika, żeby tak se zrobić, że to przepraszam bardzo. Ja nie chciałam. Nie wiem, o co mi chodzi. No, nie wiem, nie wiem. Dobra. Okej, jestem tu w gimnazjum, panie, a nie jakiś dyszu. Dobra. Idziemy sobie wziąć szafkę. Girls.
Czemu ja łażę po własnej szafce? Dobra. Mam brzydkiego skina. Muszę sobie zmienić skina na Robloxie, bo on jest dziwny. Dobra, wiesz, gdzie idziemy? Zaraz wam pokażę, gdzie idziemy, tylko zaczekaj. Czekajcie, bo muszę tego poszukać. O! Wejdziemy do chłopackiej toalety. Co ja robię ze swoim życiem? Fuj. Nie wiem, po co ja tu wlazłam, ale se patrzę na łazienki, nie wiem po jakiego. Dobra, pójdziemy do Gears, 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 Deers and Ears. Ta, bo jak Gears to fajniejszy kibel. Czemu dali fajniejszy kibel? Skoczymy sobie po ekranach. Dobra. <clears throat> Dobra. Wiecie co pójdziemy zrobić? Spełnimy sobie dom. A co? A co? A jak? A jak? Raczej w hotelu będziemy mieszkać, bo to jest jedyne rozwiązanie, gdyż się nie chce szukać domu. Dobra. Okej. Is the and what is no? Nie wiem, co ja zrobiłam. Robię... Ja jestem zła. Dobra, czekajcie. O, będziemy złą matką. Będę złą matką. Nie pytajcie, co to było. Przed chwilą co ja zrobiłam takie... Ja umiem takie rzeczy, takie triki z Ameryki, bym powiedziała. Dobra, pójdziemy spać. W zaświeconym świetle is my światło. Dobra, zgaśmy sobie światło. Is Alan Rickman. Alan Rickman. Nie wiem totalnie, co ja robię ze swoim życiem. Patrzę na tą piękną chatę. Patrzę, pokażę wam trik. Tarara, tarara. Widać nas na kamerach. Dobra, ale nie o ten trik mi chodziło. Jeśli jeszcze nie wiecie i oglądacie Fireouta debila największego, <clears throat> to pokażę wam coś. No.
Pokażę wam, jaki sposób, nie wiem, jak on to zrobił. Ja już się dowiedziałam, ja znam tego haki. Nie wiem, żartuję. Czasami go oglądam, tylko żeby się z niego naśmiewać, znaczy go oglądam, żeby z niego się wyśmiewać, jaki on jest głupi. Ale czasami mówią, że sama jestem głupia, bo wiecie. No. Dobra, idziemy pokazać wam triki z Ameryki. Heheszki. Nie jestem studentem, no czekaj. Nie, to. To. Dobra, to chciałam kliknąć, żeby wam nic nie przeszkadzało. Dobra. Okej, to idziemy do trików z Ameryków. A. Dobra, wchodzimy sobie. A jak? A jak? Wchodzimy po północy tu w Brookhaven. Dobra. Zyn, zyn. Co? Co? Co ja zrobiłam? Dobra, XD. <clears throat> Dobra. Jest takie se. No, takie se. I zawsze was, jak oglądaliście Fireout'a, ciekawiło, jak on to otwiera. Klika się w lampę. I proste. Jest jeszcze. I jeszcze jeden trik. A. Pim, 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 pim. Pa, pa, piu. I teraz możemy patrzeć, co się dzieje. No, więc wiecie. Takie są, no. Takie sprawy trudne. Trudne sprawy. Nie wiem totalnie, co ja zrobiłam. Dobra, nieważne. Okej. Dobra, nie chcę mi się tego kamerować. Dobra. Czekaj. No dobra. Okej. Dobra. Okej, dobra, dobra, <laughs> nie wiem, co ja gadam, bo bla, bo bla, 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 bla. Dobra. Idziemy se stąd, bo to jest nudne. Ale wiesz co? Nie wiem. Dobra. Okej. I jak myśl w wiadrze, kończymy ten odcinek. I jak chcecie następny, to dostawcie ile tam chcecie łapę w górę i subskrypcję, bo zawsze będę nagrywać filmy. Ping! Pa, pa!